Un, dos, tres, cuatro. Y esto es.
William dotyka cyca, nie? I to w pierwszym odcinku. Zobaczymy, co będzie za sto odcinków.
R U H A.
Un, dos, tres, cuatro.
Jezu, dziwni ci ludzie na tej stacji, moi drodzy.
Hello.
Co, co on pokazuje? Lejemy, tak? Zaczyna się robić nieciekawie. No wyjazd, wyjazd. No co, cofasz mi na... Nie no, zabiję tego typa. Spierdzielaj, gościu.
Un, dos, tres, cuatro.
Wywaliło mi G T A, świetnie, tego brakło jeszcze. Nie dość, że jest loserem. Oh, w takim razie biorę kanister i zalewam typowi samochód.
Hello. Un, dos, tres, cuatro.
Yy.
Y esto es.
Zaczyna wyglądać obiecująco. Ej, pozwól, że ja... No dobra, ale skoro chce mój kolega, to spoko. Patrzcie, w jaki sposób on w ogóle bierze te rzeczy. On to wkłada na głowę, typ, nie? Jezu! O, będzie przyps. O, uciekajmy stąd. Balasi się wkurzą za to, co zrobił ten gość.
Un, dos, tres, cuatro. Y esto es.
Nie, nie, o! O, wujek, co ty tutaj, chłopie, hodujesz? No, nieźle.